Nazywam się Klaudia Jachna i zapraszam Was na kolejne dekorady. Dzisiaj chciałam zaproponować Wam wykonanie wspólnie tak zwanych cotton balls, bardzo ostatnio modnych zresztą, piłeczek po prostu bawełnianych, świecących kulek, tak jak tutaj widzicie za mną. To jest taka mała ekspozycja, żebyście mogli naocznie przekonać się, jak może prezentować się taka dekoracja. Mnie do pokazania Wam teraz, akurat w tym czasie przedświątecznym, tych kulek, wykonania ich nakłonił fakt, że rzeczywiście zbliżają się święta i takie dekoracje świetlne w okresie jesienno-zimowym zresztą są nam wskazane. Są takie klimatyczne, fajne, wprowadzają miłą atmosferę, mogą, tak jak widzicie, udekorować kominek, gdzieś wieszamy je tam powiedzmy przy karniszach, układamy w dowolnych miejscach. Natomiast mnie wydaje się, że mogą dekorować Wasze mieszkanie przez cały rok. No ale to już oczywiście zależy wszystko od Was. Pokażę Wam w pierwszej kolejności taka jakby moja sugestia odnośnie światła. Będę pokazywała za chwileczkę, co potrzebne nam będzie do wykonania kulek, ale zauważcie różnicę, dlatego że tutaj po lewej mojej stronie są światełka inne, tutaj nade mną są inne i zaraz zgaszę te po lewej stronie. Zwróćcie uwagę, tutaj mam światełka, które dają zimne światło. Pomimo tego, że użyte są barwy do kulek, do wykonania kulek w kolorach ciepłych, czyli brąz, czekolada, cappuccino i czerwień, to jednak tutaj te światełka nie prezentują się zbyt efektownie. Natomiast tutaj za mną, z tym, że takie światełka jest dosyć trudno zdobyć. Muszę Wam powiedzieć, że rzadko spotykane są, bardzo rzadko, ale są do znalezienia w Polsce, u nas w sieciówkach, podpowiem. I to są światełka LEDowe o ciepłym zabarwieniu, więc ten efekt jest zupełnie inny, taki przyjazny dla oka i jest zupełnie, zupełnie inne wrażenie po prostu daje. Teraz odpinam te światełka, jeśli porównaliście sobie, jaki jest efekt ciepłe i zimne. Odpinam te światełka, żeby pokazać Wam dokładnie, o co chodzi. Do wykonania tych kulek są one bardzo popularne ostatnio. Pokazały się w Polsce jakieś tam 3 lata temu, z tego przynajmniej jaką ja mam wiedzę na ten temat, ze 3 lata temu, z tym, że uchodziły za taki produkt bardziej jeszcze, że się tak wyrażę, ekskluzywny, ze względu na fakt, że oryginalne kulki są dosyć drogie. Oczywiście nie są one naszej polskiej produkcji. W tej chwili są dostępne praktycznie we wszystkich sieciówkach, tańsze, droższe, aczkolwiek generalnie rzecz biorąc ich jakość jest również o wiele niższa niż tych oryginalnych, w związku z czym cena też jest niższa, aczkolwiek i tak uważam, że przepłacamy. Więc nie widzę powodu po prostu, żebyśmy wykosztowywali się na kilka bawełnianych kulek, które jesteśmy w stanie wykonać sobie we własnym zakresie, plus jeszcze mieć ogromną satysfakcję i wykonujemy je przede wszystkim według własnych preferencji, czyli dopasowujemy sobie wielkościowo, jesteśmy w stanie to zrobić sami, dopasowujemy je sobie kolorystycznie. Do wykonania takich kulek będą nam w pierwszej kolejności potrzebne materiały, takie jak bawełna. To jest sznureczek bawełniany.
Kupujemy go pod nazwą mulina kordonek, z tym, że nie kupujmy żadnych tam kordonków jedwabnych, na przykład kupujmy 100% bawełna. Producent podaje, że na takiej rolce, jak ja mam tutaj przed sobą, znajduje się 565 metrów. Jestem w stanie w to uwierzyć, ponieważ ja wykonałam swoje kulki, to tutaj widoczne z tyłu, z jednej takiej rolki. No dosłownie na każdej rolce zostało mi tyle, więc zakładam, że mogłabym wykonać z tego prawdopodobnie jeszcze jedną mniejszą kulkę. W każdym bądź razie zużyłam prawie całą rolkę na 4 kulki tej wielkości i to są kulki o średnicy około 10 cm, więc ja te kulki swoje robiłam dosyć duże. Natomiast Wy oczywiście możecie sobie robić je o wiele mniejsze, w zależności od tego, gdzie będziecie ich używać. Do większego wnętrza proponuję robić większe, żeby się Wam po prostu nie zagubiły wielkościowo. Potrzebna jest nam tak więc mulina. Ja proponowałabym, sugerowałabym dobierać sobie kolorystycznie, żeby pasowało do wnętrza. Tak jak widzicie, na przykład tutaj przygotowałam Wam 4 kolory, 4 w zasadzie odcienie. Tutaj mamy kolor taki tak zwany śmietankowy, tutaj już przechodzi nam to w kolor cappuccino. Tutaj mamy taką, powiedziałabym, taką mleczną czekoladę i tutaj mamy już taką czekoladę mocniejszą. Bardzo fajnie komponuje się to kolorystycznie. Po wyrzuceniu na przykład tego koloru jasnego ja dodałam sobie czerwień, bo czerwień to jest mój ulubiony kolor. Oprócz czerni oczywiście, jak da się zauważyć. I ta czerwień po prostu bardzo mi ożywia wnętrze, mam też takie dodatki, więc to się bardzo fajnie u mnie prezentuje, ta cała kolorystyka. Oczywiście kordonków najtaniej, jasna sprawa, w internecie je kupicie. Kordonków muliny macie pod dostatkiem, po prostu pełna gama kolorystyczna jest dostępna. Tak więc potrzebujemy kordonków, wiecie już mniej więcej jaka ilość. Na mniejsze kulki myślę średnicy około 7-8 cm, jeden kordonek zużyjecie na 8 kulek. Przy 10 cm średnicy do 12 będzie Wam już potrzebny jeden kordonek na 4 kuleczki. Następnie potrzebne nam będą baloniki. To w zasadzie jest taki oprócz muliny podstawowy produkt, bez którego nie jesteśmy w stanie wykonać, chyba że ktoś inaczej opatentuje tą metodę wykonywania tych kulek. Baloniki, tak zwane piątki, nie większe balony, tylko te właśnie malutkie i do tego jest nam potrzebna pompka, bo być może z wcześniejszych filmów wiecie, gdzie pokazywałam różne dekoracje balonowe, że baloniki piątki ciężko jest nadmuchać ustami, potrzebujemy do tego tej pompeczki, która po prostu ma odpowiednie ciśnienie powietrza. Więc tutaj tak mamy już mulinę, wymieniłam baloniki z pompką. Potrzebujemy również czarodziejskiego kleju, nazywa się Magic, nie robię tutaj żadnej reklamy, każdy już ten klej zna. Cudowny klej do wszystkiego. I ten klej dostępny w każdym sklepie papierniczym, również w internecie. I tutaj po kolei mam takie naczynka służące mi do rozbełtania tego kleju z wodą, ale to już będę po kolei pokazywała w jakich proporcjach. No i poszukujemy światełek. Tutaj wyjmę kawałeczek światełek, żeby Wam zademonstrować właśnie jakie one mają być.
Proponowałabym Wam, żebyście szukali, kupując światełka, żeby one miały kabel przeźroczysty, transparentny, żeby to nie był kabel zielony, bo to już Wam zdecydowanie zeszpeci. Następna sprawa, żeby jednak te światełka były rozmieszczone tak minimum co 10-12 cm. Ciężko jest znaleźć takie, żeby miało szerszy rozstaw, ze względu na fakt, żeby kulka nie przyklejała się po prostu wizualnie jedna do drugiej, tylko żeby był jednak jakiś tam odstęp między nimi. I kolejna rzecz bardzo ważna, LEDowe światełka. Ja proponuję ciepłe zabarwienie, Wy już jak uznacie, ale LEDowe, ponieważ mają one to do siebie, pewnie większość z Was o tym wie, może niektórzy nie, i to mówię dla tych, że one się nie nagrzewają. W związku z tym tam historie, które gdzieś tam krążą w internecie, że takie kulki ręcznie robione się przepalają, ja uważam za bezzasadne, ale wypróbuję na swoich kulkach. Te światełka, te lampki się nie przegrzewają. W związku z tym no chyba nie ma raczej takiego zagrożenia, żeby nam się miały przepalić albo zniszczyć. Ja szukałam również światełek, to jest dosyć trudne takie światełka zdobyć zasilane wtyczką po prostu do prądu. W większości to, co możecie dostać, to są światełka jednak na baterię. Ja uważam, że ze względów ekonomicznych są bardziej użyteczne te tutaj właśnie z kablem. I po kolei przystąpimy teraz do wykonywania sobie wspólnie takiej kulki. Ja oczywiście, tak jak umawiałam się z Wami na samym początku, to co robię, robię na bieżąco tutaj, tak nagrywamy nasze filmy, nie są one montowane, więc cały proces tutaj wykonania będę Wam pokazywała właśnie tak w przyspieszonym tempie, ale żebyście wszystko po kolei widzieli. Baloniki. Ja oczywiście jeszcze pierwsza sprawa, co chcę powtórzyć, najważniejsze. Uważam, że najszybciej i najfajniej wykonacie sobie takie kuleczki, robiąc je po prostu tak taśmowo, czyli nie robimy sobie jednej kulki i dopiero potem przechodzimy do następnej, tylko taśmowo wykonujemy pewne elementy pracy. Baloniki nadmuchujemy sobie do takiej wielkości, jakiej byście pożądali kulki. Ja tutaj na przykład zrobię tą kuleczkę troszeczkę mniejszą niż te, które ja tutaj robiłam. To są takie najczęściej jednak, które sobie wykonujecie w domu. Ona ma około tam myślę 8 cm pewnie średnicy. Balonik nadmuchujemy, spuszczamy powietrza ile tam trzeba do pożądanej wielkości i zawiązujemy na supełek. Wyszła nam prawie idealna kulka. Nie będę wszystkich po kolei tutaj napełniała powietrzem, żeby po prostu nie przedłużać tego, ale tak jak widzicie, prawie idealna kulka, nawet gdyby była nieco niekształtna, to nie zrażajcie się, ponieważ jesteśmy w stanie ją wymodelować po prostu owijając ją właśnie sznureczkiem. No i teraz bierzemy sobie sznureczek. Również widziałam na różnych, w internecie również różnych sposobach wykonania, bo interesowało mnie to po prostu, jaką ktoś tam ma technikę, oprócz tej, jaką ja mam na przykład, że panie pokazują, dziewczyny proponują na przykład moczenie nitki na bieżąco w kleju. Ja wypróbowałam swoją metodę, nie jest to absolutnie potrzebne, uważam, żeby babrać się przez cały czas na bieżąco podczas wykonywania, możemy to zrobić na samym końcu. Znacznie nam to ułatwi ekonomiczniejsza metoda również nawet oklejania tych kuleczek. Rozpoczynamy to w ten sposób, od dowolnego miejsca. Przykładamy sobie palcem sznurek i zaczynamy owijać.
Wbrew pozorom te kulki wyglądają tak, jakby ten sznurek tam sobie gdzieś poleciał, bądź gdzie. Gdzie chcemy, to po prostu nawijamy. Powiedziałabym, że nie jest to tak do końca, ze względu na to, że chcemy jednak uzyskać ładną kuleczkę okrągłą. Więc ja nawijam taką metodą, jaką nawija się na przykład gdzieś tam wełnę, powiedzmy, na kłębki, żeby powstawały okrągłe. Tak jak widzicie, zaczęłam mniej więcej od jednego miejsca i tworzę, no nie wiem, tak zwaną pajęczynkę. Pod wpływem tego balonik mi się troszkę tutaj spłaszczył i powstaje mi tak zwana dynia. Nie przerażajcie się tym, przechodzicie sobie w następne miejsce i na przykład zaczynamy owijać w tym momencie od gdzieś tutaj, od tego miejsca, od tak jakby po przeciwnej stronie. Nie wiem, robiąc to mówię nieco chaotycznie, więc jeśli nastąpi jakieś przejęzyczenie z mojej strony, to nie miejcie mi tego za złe. I tak jak widzicie, owijam sobie tutaj, co już powoduje, że ta kulka się nieco wyrównuje. I właśnie tą oto metodą, ja nie będę tego przyspieszała na filmie, tego procesu owijania, bo bym Wam chciała pokazać na bieżąco, jeśli wystąpią jakieś trudności. Ale tą oto metodą właśnie jesteśmy w stanie uzyskać praktycznie kształt takiej dość idealnej kulki. W miejscu, gdzie powstaje jakieś tam nam na przykład nierówność, wybrzuszenie, w tym miejscu znowu zaczynam od samego środka owijać tak zwaną pajęczynkę. Co bym chciała Wam zasugerować? Ja wiem, że chcemy wykonać to sobie ekonomicznie, jak najtaniej i tak dalej, ale nie żałujmy sznurka. Ze względu na fakt, że po zrobieniu takiej kulki przy zbyt małej ilości na przykład nitki, bo będziemy na przykład chciały oszczędzić i pomyślimy sobie, no to nie muszę owijać tak powiedzmy na bogato, zrobię to nieco skromniej, też będzie. No otóż nie będzie, bo efekt wcale nie będzie taki sam. Ja obserwuję sobie, z jaką częstotliwością powinnam to robić po baloniku, który jest pod spodem. Mój balonik akurat jest w kolorze złotym, ale jaki byście nie wzięły, robiąc to bardzo fajnie jest to robić wieczorem, ponieważ z góry Wam świeci jakaś tam lampka i ta lampka nabłyszcza balonik i Wy w tym momencie jesteście mniej więcej w stanie widzieć, że prześwity, w których widzicie właśnie ten balon obecnie, to właśnie będą miejsca, przez które będzie wyzierało światło. Więc tutaj na tej podstawie okręcacie sobie właśnie tak według własnych preferencji. Jeśli chcecie, żeby tego światełka było troszkę więcej, zostawiacie sobie więcej wolnych miejsc. Jeśli chcecie, żeby było mniej, zostawiacie ich mniej. Owijacie to bardziej tak od serca, że tak powiem, te kulki. Proszę, jeszcze troszkę. Już niektórym na pewno mogłoby się wydawać, że to już wystarczy. Według mnie jednak nie. Miejmy na uwadze fakt, że tej kulki nie wykonujemy na żadnym plastikowym podkładzie. Ją wykonujemy sobie po prostu tak, ona będzie sobie, te nitki takie poklejone później będą sobie tak jakby w próżni. W związku z tym one muszą nam się dobrze ze sobą posklejać, a żeby się dobrze ze sobą posklejać i utwardzić, to muszą jednak mieć tą bazę, czyli musi być ich kilka warstw.
Postaram się to tak troszeczkę przyspieszyć, żeby Was nie zanudzać. No ale jak widzicie, efekt już osiągamy taki, jakiego byśmy oczekiwali. Być może panowie też robią dla swoich kobiet niespodziankę. Myślę, że taka dekoracja, to tak nawiasem mówiąc, może być bardzo fajnym prezentem również dla kogoś bliskiego, dla jakiejś przyjaciółki, dla ewentualnie dla siostry, dla przyjaciółki, dla kogoś po prostu bliskiego, komu chcecie sprawić przyjemność. Jest to świetny substytut świecy, powiedziałabym, dlatego że oczywiście świece praktycznie, no która kobieta nie lubi palić świec wieczorem? Praktycznie każda, natomiast możemy w tej chwili te świece właśnie zastąpić takimi kulkami, które będą niezawodne w każdym momencie, każdego wieczoru. Załóżmy, że już dobrze mamy owiniętą tą kulkę, wydaje mi się, że już jest wystarczająco. Przycinamy i ja w ten sposób wykonałam sobie 20 parę kulek. Wszystkie kulki przygotowałam w ten sposób, nie ma potrzeby nigdzie przywiązywania sznureczka, przyklejania go oddzielnie, on się dosyć dobrze będzie trzymał i w ten sposób przygotowałam sobie kulki. I dopiero potem przeszłam do etapu, tylko tutaj oczywiście pokazujemy to szybciej, przeszłam do etapu namaczania w kleju. Ja klej zastosowałam w proporcji 1 do 2, czyli jedną porcję kleju, ja to sobie do miseczki tutaj, nie wiem, czy to widać dobrze, ja to sobie tutaj do miseczki wciskam, taką jedną porcyjkę kleju. Od razu mówię, że na 20 moich kulek o średnicy, podkreślam cały czas, bo mam je duże, o średnicy 10 cm zużyłam 3 tubki kleju. Przy mniejszych kulkach będzie Wam tego potrzebne, no myślę, że mniej, zdecydowanie mniej. Być może nalało mi się troszeczkę za dużo wody, więc zaraz to jeszcze uzupełnimy odrobinkę klejem, bo proporcja musi być 1 do 2. W innym przypadku po prostu nie stwardnieje nam to tak jak należy. Clay Magic, jak widzicie, i to dla osób, które go jeszcze nie znają, mówię teraz. Clay Magic ma to do siebie, że kolorystyka jego jest biała, ale po wyschnięciu on całkowicie staje się taki przeźroczysty, transparentny, czyli jeśli macie kulkę w kolorze na przykład, nie wiem, brązowym, zielonym, fioletowym i na przykład ją namoczycie w białym kleju, to macie na początku wrażenie, że ta kolorystyka uległa takiemu przyblednięciu, natomiast nie obawiajcie się tego, bo po wyschnięciu wróci to do swojej takiej formy jakby pierwotnej. Ja namaczam kulkę w ten sposób, że wkładam ją po prostu bezpośrednio do tej miseczki. Tutaj pomagam sobie pędzlem, czyli w miejscach, gdzie ewentualnie mam takie wrażenie, że za rzadko ten klej mi osiadł, bo bawełna musi przesiąknąć, to po prostu trzeba dać jej chwilkę. To nie jest tak, że my włożymy pyki już, bo dlatego, że wtedy wszystko nam spłynie, tylko bawełna, tak jak każda inna tkanina, musi namoczyć się po prostu, żeby wchłonąć ten klej w odpowiedniej tam ilości.
Namaczajmy go tak powiedzmy na bogato klejem, nie żałujmy tego kleju, pożałujemy jak damy go za mało i nam się to odpowiednio nie sklei, nie stwardnieje, natomiast cały nadmiar tego kleju, tak jak widzicie, on mi spłynie do miseczki i po prostu on będzie przydatny do następnej kulki. W ten oto sposób właśnie tak sobie wykonałam po prostu hurtowo 20 parę kulek. Akurat na moje światełka było mi potrzebne 24 kulki, w związku z tym te 24 kulki zostały wykonane na raz. Już kończymy. No i zakładając, że mamy dobrze namoczoną tą naszą kulkę klejem, mamy tutaj takiego dzyndzusia. Odstawiamy klej, kładę na talerzyk, żeby mi się nic nie ubrudziło. Jak prawdziwa dama posiadam tutaj ściereczkę, żeby sobie wytrzeć ręce. I teraz jedna rzecz jeszcze, potrzebny nam będzie wieszak na ubrania. To jest najsensowniejszy element, na którym możemy powiesić po prostu takie kulki do wyschnięcia. Ważna sprawa, ponieważ klej Magic uchodzi za klej, który bardzo szybko wszystko skleja, tutaj się nie łudźcie, musicie dać 24 godziny takim kulkom. Po 12 godzinach one co prawda są już takie przyschnięte, ale są jeszcze nadal takie w środku wilgotne, więc dla pewności zostawiamy je na całą dobę. Przywiązujemy sobie sznureczkiem, po czym zawiązujemy do wieszaka. Pamiętajcie, nie wieszamy takich kulek na przykład bezpośrednio przy kominku, przy kaloryferze. Broń Boże, żeby dotknęły kaloryfera, dlatego że niektóre tkaniny, niektóre kleje na przykład mają to do siebie, że przy takim bezpośrednim zetknięciu z wysoką temperaturą na przykład zżółkną, zbrązowieją, zrobią się Wam takie niefajne, nieefektowne plamy na kulce, będzie wyglądała po prostu jak przypalona, więc w jakimś tam oddaleniu proponuję w łazience powiesić na przykład, żeby ten klej skapnął, natomiast później możecie to przewiesić w cieplejsze miejsce. Taką kulkę odwieszamy na 24 godziny. Ja w czarodziejski sposób, tak jak widzicie, u nas czas w filmie szybko mija. Tą kulkę odkładam sobie na bok, później ją powieszę, natomiast tutaj, o, już mam kulkę po 24 <laughs> godzinach. Od razu jest inne wrażenie. Jak w nią stukam, od razu słychać, prawda? Jest twarda, czyli dobrze nam się zrobiła. Szeleści i stuka jedna o drugą, jak wiszą na wieszaku. Na jeden wieszak to tak szybko informacyjnie umieściłam ja na przykład 7 kulek tam miała na tym wieszaku. I teraz następuje proces usunięcia balonika ze środka, bo balon nam jest do niczego już niepotrzebny. Teraz taki fajny efekt, może być dwojaki, albo balon szybko pęknie, albo wyda nam taki fajny efekt, który bardzo wszyscy lubimy. To znaczy my tutaj w rodzinie z mężem, z synem, posłuchajcie. <laughs> Gdyby ktoś chciał zaoszczędzić na fajerwerkach, to proponuję zrobić sobie więcej kulek. O, ten balonik nam tak do końca jeszcze nie chce odejść. Można sobie zrobić więcej kulek i o północy właśnie sobie strzelać. Bardzo fajny efekt, bardzo fajny taki efekt będzie zaraz, o, jest i wizualny fajny, i był fajne wrażenie było słuchowe. Tylko do tego nam jest potrzebna szpilka. Gdyby był problem z odklejeniem się balonika, on dosyć szybko wychodzi, ale delikatnie dajmy mu chwilę czasu, żeby nam nie rozparło za bardzo, żeby za duża dziura się nie zrobiła tutaj. Dajmy mu chwileczkę i pokójmy go jeszcze w kilku miejscach, gdyby miał zostać zamiar w środku, żeby to powietrze szybciej zeszło.
Kulkę mamy gotową, zobaczcie, jest praktycznie idealna kulka, można powiedzieć, prawda? No niewiele się różni od tych sklepowych i wykonujemy ją same, drogie panie. Nie wiem, dlaczego mam taką tendencję zwracania się do pań, mam wrażenie, że one bardziej zajmują się takimi wizualnymi elementami, w związku z czym może tutaj panowie niektórzy poczują się pokrzywdzeni. Przepraszam, będę starała się mówić do Was razem. Koleżanka moja robiła takie kulki i zrobiła sobie za duże prześwity. I obawiała się, że taka kulka po włożeniu w tą dziurkę światełka będzie jej wypadała. Rzeczywiście wypadała, ale nie zmienia to faktu, że moje dziurki nie są za duże, natomiast kulki również będą spadały nam z tych światełek. A przecież nie chcemy ich tylko włożyć i położyć. Chcemy, żeby te kulki gdzieś tam na przykład wisiały i wtedy nie fajnie by było, gdyby pod wpływem po prostu nawet własnego bardzo lekkiego ciężaru ta kulka spadła. Więc ja znalazłam taki sposób na zabezpieczenie tej kulki, że u mnie to będzie przy pomocy gorącego kleju. Rozdzielam sobie ten kabelek tutaj, tak jak widzicie, gorący klej już jest nagrzany, przygotowany i ja po prostu to zwyczajnie przyklejam tutaj gorącym klejem. On również wyschnie i będzie totalnie niewidoczny. Wam mogę zaproponować taką alternatywę, po prostu igłę z nitką. Igła z nitką, kordonek możecie nawlec przez większe ucho igły i po prostu przewlec tutaj, przeszyć po środku i już macie sprawę załatwioną, zawiązać na supełek. No dla mnie, ja posiadam akurat pistolet, więc jest to najszybsza forma. I proszę, teraz zaświecę i teraz zobaczycie, jaki osiągnęłyśmy efekt. Już momencik, znajdę ten swój kabel. Świeci? Świeci. <laughs> Myślę, że ojej, widzicie, jeszcze się nie przykleiło dobrze. Jeszcze gorący klej mi tutaj nie zastygł, więc muszę poprawić. Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Jeszcze raz w takim razie. Z gorącym klejem uważajcie. Moje palce oklejone plastrami, w kilku zresztą miejscach, to jest właśnie efekt zbyt szybkiego wykonywania stroików świątecznych. Uważajcie, żeby Wam się gorący klej nie zagotował. To przy okazji taka przestroga. Jeśli została Wam na przykład taka niteczka luźna gdzieś, to ją sobie przytnijcie. No i słuchajcie, mamy chyba prawie idealnie wykonane kulki, prawda? Ja Wam tutaj akurat zademonstrowałam jedną, żeby nie przeciągać, bo jak zobaczycie czas tego filmu, to i tak możecie być przerażeni. Gdybym chciała wykonywać wszystkie kulki na Waszych oczach, mogłoby to potrwać powiedzmy z półtorej, dwie godziny. Także myślę, że znowu zachęcam, dobra kawa i przed telewizorem i sobie coś takiego robimy zupełnie bez stresu. Później się cieszymy efektem. Cieszymy się efektem tym, że wykonaliśmy to sami, tym, że możemy później sobie zapalić na przykład coś takiego wieczorem. Co mi pozostaje? Jeśli będziecie wykorzystywali takie kulki do dekoracji świątecznej, no to pozostaje mi życzyć Wam wesołych świąt i miłej atmosfery. Jeśli ewentualnie będziecie je chcieli wykorzystać na przykład na różne romantyczne wieczory w towarzystwie bliskiej osoby, Życzę Wam wielu romantycznych uniesień, ponieważ taka dekoracja jest naprawdę bardzo klimatyczna i może Was sprowokować do wielu takich romantycznych, fajnych gestów i działań. Jeśli Wam się podobał mój film, subskrybujcie konto, zobaczycie jeszcze inne ciekawe rzeczy, kciuki w górę. Ja Wam bardzo dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was i zapraszam na kolejne dekorady. Dziękuję.